Witajcie, z tej strony Patryk z Fabryki Rowerowej.
I Łukasz. Dzisiaj prezentujemy miejską legendę, czyli Cannondale Bad Boy. Zapraszamy.
Cannondale Bad Boy to ogólnie rower, który należy do segmentu rowerów miejskich, choć może tak nie wygląda, ale jest to rower, który Cannondale opisuje jako segment urban, czyli, czyli miejski.
Nie wygląda tak. Model ten właściwie jest produkowany ponad dziesięć lat już, więc
No, dziesięć lat, troszeczkę ponad, tutaj akurat ciężko te wartości dokładnie przyjąć.
i no jest, no jako taki, służy do takiego klasycznego gdzieś dojazdu do pracy, do przemieszczania się po takich bardziej, można powiedzieć, zurbanizowanych terenach.
Dokładnie. Natomiast odbiega zupełnie konstrukcją od tego, co produkują nasi producenci, rodzimi producenci.
Rodzimi pod, pod mianem rowerów miejskich.
Tak, gdzie tutaj akurat u nas rowery to przeważnie dwadzieścia osiem, jakieś błotniki, bagażniki, tego typu elementy.
A tutaj mam właściwie wszystko na odwrót zrobione.
Natomiast Cannondale przechodzi do tego segmentu troszkę bardziej po swojemu, nazwijmy to może bardziej po amerykańsku niż po, niż po polsku.
Tak, tak, to jest dobrze ujęte. Od samej ramy może zacznijmy tak, odpisywanie.
No, zgodnie z tradycją od samej ramy.
Rama aluminiowa, czyli taka klasyka tutaj.
Tak. Z tym, że jest to model Smart Form C jeden, czyli najwyższy.
C jeden, czyli ten najwyższy model, jeżeli chodzi o, o wykonanie i wykończenie ram od Cannondale.
Tak, typowa wersja aluminium, jeżeli chodzi o Cannondale'a. Dodatkowo, co potem też na przebitkach zobaczycie, to spawy, które są no, prawie że niewidoczne, tak? Jak ktoś tak powiem nie jest wprawionym kolarzem, to tutaj się też można łatwo pomylić co do materiału tej ramy, jeżeli chodzi o, o wykonanie.
No, fajnie wygładzony. Tak. Fajne, fajną jest taka, można powiedzieć, innowacja, co właściwie już nam pokazuje, że, że ta, ten rower jest przekazany.
Także jest to segment jakby miejski, czyli tak zwany Urban Armor.
Tak. Czyli jest taka wstawka gumowa właściwie w tym, w tym miejscu i z jednej, i z drugiej strony.
No, zauważcie, że jak rower gdzieś opieracie, czy ewentualnie też chcecie zapiąć, to ten element najczęściej dotyka się do jakiegoś stojaka, czy też ewentualnie innych przedmiotów.
A przez co rysuje się bardzo często.
Tak, więc stąd najczęściej właśnie są jakieś zarysowania, czy też lakieru uszkodzenia, a ten system właśnie chroni nas przed takimi rodzajami uszkodzeń,
Z takich właściwie jeszcze ciekawych rzeczy mamy z tyłu takie dwa paski, na przebitkach będzie to pewnie widać, odblaskowe.
rozwiązań odblaskowe.
To od tyłu gdzieś tam jak pojedzie samochód, będzie świecić.
No, zwiększa wasze bezpieczeństwo podczas jazdy na drodze, no szczególnie też w mieście, tak, po jakimś tam mm, zmroku. Co dalej? No to tak powiem, tutaj też wspomniałem Wam o Leftim, natomiast w formie sztywnej.
Tak, mamy tu takiego Leftiego, trochę wyglądającego jak te, można powiedzieć, starsze Lefty, bo jest to Lefty dwupółkowy, więc no wygląda tak, tak ciekawie.
Tak. Dwupółkowy.
I, i automatycznie No jest na sztywno, więc ten amortyzator jest lekki. I jeszcze jest taka jedna innowacja związana z tym amortyzatorem, ale to chyba, znaczy amortyzatorem, widelcem, ale to na koniec może pokażemy.
A to może Wam pokażemy na sam koniec. Pokażę Wam na koniec, natomiast jak ktoś na przykład kocha rowery miejskie, no to też dzięki temu Leftiemu wersji sztywnej ma tą namiastkę jakby koncepcji Cannondale'a, którą wykorzystuje w swoich rowerach górskich z amortyzacją. Gdzie mamy Leftiego Ocho, ewentualnie w gravelach Leftiego Oliver.
Tak. Dalej właściwie taka duża zmiana wydaje mi się w porównaniu do klasycznych rowerów miejskich.
Znaczy, w dużym skrócie, pierwsza rzecz, gdy ten napęd widzi osoba, no Kowalski, tak to możemy określić, to jest pierwsza myśl, gdzie jest łańcuch, gdzie są przerzutki, czemu to jest rower jednobiegowy i czemu to tak dziwnie wygląda.
No i jak to wygląda? Jak... Tak, więc no jak, jak pewnie zauważyliście, mamy tutaj napęd paskowy, czyli to jest Gatesa chyba firma, to Gates.
Dokładnie. Tak, Gates, jeżeli chodzi o firmę, z karbonowym paskiem mm, i połączone jest to wszystko z piastą planetarną Shimano Alfine, ośmiorzędową, ośmiobiegową.
Ośmiorzędową.
Rozwiązanie to, mimo że na polskim rynku szokuje jeszcze co po niektórych, to widzimy, że coraz więcej firm ten system wykorzystuje i w Polsce też takich rowerów na rynku przybywa.
Przede wszystkim jest... Więc właściwie jakie są główne zalety tego typu napędu? Przede wszystkim bezobsługowa praca, bo nie potrzebujemy smarować łańcucha, czyścić go, jakoś dbać, szejkować, no różne się nawyki stosuje wobec łańcucha, a tutaj po prostu możemy tego uniknąć.
Czyścić. Siadacie i jeździcie, w jednym, w jednym dużym skrócie. Natomiast też cały system jest bardzo cichy, wręcz niesłyszalny, tak to możemy coś określić.
Tak.
Nie ma tego dźwięku.
Możemy teraz gdzieś tutaj wrzucić kawałek, jak kręcimy piastą do przodu, do tyłu.
Wrzucimy Wam, jak to wygląda. Natomiast ten dźwięk jest w ogóle nie, niewyczuwalny, niesłyszalny, jeżeli chodzi o, o poruszanie się. No stąd mijanie jakichś przechodniów może być zaskoczeniem.
<laughs> Tak, zaskoczenie. Kolejna ważna i właściwie może najważniejsza, można powiedzieć, ważny, najważniejszy aspekt, aspekt tego napędu to długotrwałość. Jest bardzo wytrzymały po prostu napęd, tak. Nie zużywa się tak szybko jak, jak łańcuchy, nie wyciąga się. Więc naprawdę tu można grube tysiące kilometrów gdzieś na tym robić, od wymiany do wymiany.
Znaczy, no nie będziemy to przynajmniej jakoś ukrywać, że ten system napędowy jest droższy niż system oparty na łańcuchu. Natomiast żywotność dwu- albo trzykrotna, tak, no też jest cięższy, tak, tak jak to piasta wewnętrzna.
I też pewnie troszkę cięższy, jeżeli chodzi.
Natomiast żywotność tego napędu jest dwukrotnie albo i trzykrotnie dłuższa niż napędu zewnętrznego z łańcuchem standardowym. Więc technicznie tą wartość, którą płacicie na początku, potem sobie odbijacie w tematyce serwisowej, jeżeli chodzi o eksploatację.
No i a zyskujemy na tej właściwie komforcie i tej bezobsługi wydolności.
Tak. No i dzięki temu, że jest to piasta marki Shimano w, w segmencie Alfine, no to zmiana biegów jest No, wręcz niewyczuwalna. Wiadomo, że odczuwacie cięższe przełożenia czy lżejsze, ale sam moment zmiany biegu jest wręcz niewyczuwalny.
Tak, no naprawdę.
No i też duży aspekt na plusik, jeżeli o to chodzi, to manetka, którą, czy manetka, ogólnie sam system napędowy, który możemy obsługiwać na postoju, tak? To akurat nie trzeba się poruszać, żeby zmienić przełożenie.
Tak.
Możemy to przełożenie zmienić zawsze, zależnie czy góra, czy dół, w każdym momencie sobie to przełożenie możemy dowolnie konfigurować.
Czy pod obciążeniem, czy nie.
Jeżeli chodzi o aspekt bezpieczeństwa i tutaj siły hamowania, no to klasycznie tutaj Cannondale postawił na hamulce tarczowe hydrauliczne marki Shimano w systemie z tarczami sto sześćdziesiąt milimetrów, jak się nie widzi, jak dobrze widzę.
Tak, sto sześćdziesiąt przód i tył. Model hamulców dokładnie to jest M T czterysta.
Tak, nieco wyższy.
Więc naprawdę są solidne, zatrzymają w miejscu jeszcze w połączeniu ze sztywnym widelcem.
Szczególnie, że jest to rower miejski, więc tak powiem też jakieś tam wielkiej prędkości osiągać tym rowerem raczej nie, nie będziecie.
Ale nie można, ale się da.
Natomiast też można, też można, też się da. Jak ktoś chce, to też tak powiem, można się tak bawić.
Też się da. I jedną w sumie ważną rzeczą, o której jeszcze nie wspomnieliśmy wcześniej, to są koła. Bo tutaj, uwaga, uwaga, nie mamy kół dwudziestoośmiocalowych.
Co może widać na, na rowerze, ale
Także jest trochę mniejsze są, tylko mamy tutaj koła dwadzieścia siedem i pół cali.
czyli koła średnie, innymi słowy.
I tak właściwie dlaczego Cannondale wrzucił tutaj koła dwadzieścia siedem i pół cali do roweru miejskiego?
Nie dlatego, że tak chciał, czy tak się podobało, e, tylko stawiamy tutaj na zwrotność samego roweru.
Ale właściwie tak, mniejsze koła mają mniejszą masę rotującą, mniej ważą i rower dzięki temu będzie bardziej zwinny, będzie krótszy, zbity.
Tak. No też pamiętajcie, że w miejskim zgiełku często brakuje miejsca na jakieś olbrzymie manewry zawracania, skręcania, gdyż macie innych kolarzy, pieszych, samochody, więc koło średnie no nie jest tutaj jakimś złym rozwiązaniem, a wręcz przeciwnie, tak. bardzo przemyślanym i dobrym.
Dzięki temu rower staje się taki przewidywalny, zwrotny.
Przewidywalny jest bardziej zwrotny. Dodatkowo oponki marki W T B w szerokości czterdziestu milimetrów, dobrze kojarzę?
Tak, z takim dość, ym, tak, czterdzieści.
Dokładnie, czterdzieści milimetrów.
Mamy tu taki dość, dość gładki bieżnik na, na asfalcie, naprawdę są cichutkie.
Uniwersalny bieżnik, jednym słowem. I też ta opona tej szerokości sprawia, że rower jest komfortowy i też lepiej tłumi drgania niż w oponie w segmencie, nie wiem, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, trzydzieści milimetrów.
No to już trochę, troszkę mało.
Jak to w rowerze miejskim, choć nie do końca, mamy też system montażu koszyków na bidon dla przewożenia jakichś tam napojów.
Mhm. Możliwość montażu błotników.
Tak, błotników, bagażnika, z tym, że błotnika tylko z tyłu akurat. <laughs> Bo z przodu nie zamontujecie błotnika, więc takiej możliwości nie ma, natomiast z tyłu to jest jak najbardziej do, do przyjęcia. No i na koniec coś, co jakby sprawia, że ten rower jest bardzo wyjątkowy, jeżeli chodzi o, o budowę i, i segment, z jakiego powstał, czyli oświetlenie, tak? Każdy z Was pewnie pomyśli, że no trzeba sobie kupić lampki, bo ich nie ma w zestawie. Natomiast Cannondale wraz z marką Supernova, jest to marka niemiecka, stworzył system wewnętrznego oświetlenia.
Supernova. Takie światła pozycyjne można powiedzieć, tak żebyśmy byli zawsze widoczni.
Tak, więc tutaj po zaklikaniu na górnej koronie Leftiego macie włączoną lampę przednią, plus na sztycy też jest włączniczek do lampy z tyłu.
A tu z tyłu
Skąd taki projekt, skąd taki system? Cannondale stwierdził, że te lampki będą zawsze z Wami, bo ich nie zdemontujecie. Fakt braku demontażu też wpływa na to, że, ich, że nikt Wam ich nie ukradnie. I dodatkowym aspektem jest możliwość ładowania U S B zarówno przedniej, jak i tylnej lampki.
tak, nie trzeba martwić się o baterię, to jest zawsze
Także macie, że tak powiem, tutaj wszystko w rowerze, więc tutaj technicznie Wasz aspekt bezpieczeństwa jest bardzo mocno podniesiony. W kontekście wagi, to rower w rozmiarze M w topowej wersji waży,
dwanaście i pół kilograma. Już z pedałami, pedały aluminiowe.
tak, pamiętajcie, że tą wagę też, waga nie jest wysoka, natomiast też tą wagę zwiększa właśnie tylna piasta planetarna, która jest stosunkowo ciężkim elementem.
Tak, ona chyba około ponad półtora kilo waży.
Klasycznie rower jest dostępny u nas w sklepach stacjonarnych i internetowym. Akurat w tej wersji mamy rozmiar M, natomiast spodziewamy się w najbliższym czasie jeszcze wersji dwa i trzy w rozmiarach nieco większych i mniejszych, także akurat tutaj myślę, że każdy z Was coś sobie dobierze.
Tak. Więc trzeba na naszej stronie sprawdzać dostępności, jeżeli ktoś tak czegoś szuka konkretnego. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Po więcej treści tego typu zapraszamy na nasz kanał na YouTubie oraz na resztę naszych social media.
Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Cześć, do zobaczenia.